W Elex dwa trudno znaleźć element, który byłby od początku do końca wykonany poprawnie i z polotem. Nie chodzi nawet o to, że gra jest niedopracowana pod kątem technicznym, wręcz przeciwnie, akurat jak na tak rozbudowany tytuł, zawiera stosunkowo mało błędów i glitchy. Ale nie trudno odnieść wrażenie, że ograniczony budżet i możliwości tak małego zespołu nie pozwoliły stworzyć produkcji, dzięki której niemieckie studio zerwałoby z powszechną opinią producentów gier z drewnianymi animacjami i toporną rozgrywką. Elex dwa kontynuuje wątki z pierwszej części. I to nie tylko w kontekście głównej osi fabularnej. Po pokonaniu hybrydy Jax zaszywa się na odludziu. Jego próby pogodzenia zwaśnionych frakcji i przygotowania ich na nadchodzące zagrożenie palą na panewce. Po pewnym czasie na Magalanie pojawiają się najeźdźcy, niebianie. Główny bohater wraz z Adamem Dawkinsem ponownie spróbuje więc ocalić świat. Fabuła drugiej części Elex nie porywa i dość długo się rozkręca, aczkolwiek wpisuje się w standardy gatunku. Jest wielowątkowa, zawiera kilka zwrotów akcji, ale także wiele powtarzalnych misji, podczas których będziemy biegać po świecie i ubijać dziesiątki stworów. Twórcy serwują tutaj długie godziny wykonywania tych samych czynności. Trochę lepiej wypadają zadania poboczne. Część z nich jest naprawdę dobrze poprowadzona, a niektóre wybory przez nas dokonane mają przełożenie na świat. Aczkolwiek sporo decyzji ma iluzoryczny charakter i cokolwiek byśmy nie zmienili, finał zadania zawsze będzie taki sam. Można więc czuć się zawiedzionym, że twórcy nie wykorzystali wszystkich możliwości i nie stworzyli świata, w którym czulibyśmy w większym stopniu, że wszystkie wybory mają realny wpływ na otoczenie. Ważny trzon rozgrywki w pierwszej odsłonie Elexa stanowili towarzysze, z którymi Jax może wspólnie podróżować. Nie inaczej jest tym razem. Co prawda same misje sojuszników są nudne i powtarzalne, ale już interakcje pomiędzy głównym bohaterem a jego kompanami są ciekawie poprowadzone. Tym bardziej, że z czasem towarzysze otwierają się, ich zaufanie zdobywamy bowiem stopniowo. Ciągłe temperowanie zołzy czy uświadamianie Drabowi, że jest wykorzystywany przez swojego szefa, należą bodaj do najciekawszych konwersacji w grze. Walka nadal polega na topornym waleniu orężem w przeciwników i wykonywaniu uników. Ten aspekt gry niewiele się zmienił. Nadal mamy też do dyspozycji broń dystansową i magię, jednak strzelanie z broni energetycznej czy kuszy ze względu na ociężałą obsługę tego rodzaju oręża wydaje się tylko dodatkiem i używamy go przeważnie tylko wtedy, gdy na niebie pojawia się coś latającego. Całość niezbyt dobrego obrazu gry pogłębia oprawa graficzna, która, co tu dużo mówić, jest okropna. Leśno-górskie plenery jeszcze jakoś się bronią, ale kiedy dotrzemy do pustkowi lub ośnieżonych terenów, można odnieść wrażenie, że twórcy stworzyli grę z myślą o wydaniu jej na PlayStation trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Najgorzej zrealizowane są jednak animacje postaci i wrogów. Jednostkom brakuje naturalności w poruszaniu się i wyprowadzaniu ciosów. Pomimo dosyć dużej różnorodności potworów, wciąż widzimy te same ruchy. Kiedy spotkamy potężnego przeciwnika, to możemy być pewni, że będzie próbować nas zdeptać, niezależnie od tego, czy stwór nazwany jest cyklopem, behemotem czy trollem.
Warto wspomnieć, że Elex dwa, podobnie jak pierwsza część, posiada pełną polską wersję językową. To duży plus. Nie można mieć zastrzeżeń co do samego tłumaczenia, które jest wykonane poprawnie. Język gry obfituje w różnego rodzaju niecenzuralne słowa, a tłumacze za każdym razem użyli innych epitetów, którymi obrzucają Jaxa wrogo nastawione postacie. Niestety tego samego nie można powiedzieć o dubbingu. Polscy aktorzy głosowi często zbyt wymownie i nienaturalnie akcentują swoje kwestie dialogowe, co sprawia, że całość brzmi sztucznie i pretensjonalnie.
A i w ogóle stary złomuś wyszedł na prostą, chociaż nikt się tego nie spodziewał.
Szkoda, że twórcy nie przełożyli się i nie postawili na jakość kosztem ilości. Skrócenie wątku fabularnego i zrezygnowanie z powtarzalnych misji mogłoby pomóc skupić się na dopracowaniu najbardziej rzucających się w oczy problemów. Nawet taki prosty element rozgrywki, jakim jest sterowanie, został zepsuty. Aby zebrać przedmioty, musimy najpierw schować broń. To bardzo przeszkadza w eksploracji świata, w którym przecież co chwilę walczymy z przeciwnikami, a więc oręż cały czas musimy trzymać w pogotowiu. Nie trudno odnieść wrażenie, że Elex dwa powstał wyłącznie z myślą o tych graczach, którym podobały się założenia i koncepcja świata poprzedniej odsłony i którym niestraszne są wszelkie mankamenty. Twórcy bazują na doświadczeniu i swoich przyzwyczajeniach, pozostawiając trzon rozgrywki takim, jakim był, niewiele zmieniając w strukturze gry. Tym samym Piranha Bytes robi naprawdę niewiele, by przekonać do swojej produkcji nowych graczy.
Przyniosłem kolejny motor.
Świetnie. To za fatygę.